Jestem zszokowany ilością tego. Silniki stacjonarne, tu u góry to stoją diesle, tak?
To nie, to pomieszane i diesle, benzyniaki, tu masz Japi, Dol, International, Bernard, Deville, tu masz Dol, następny, Bugant bodajże.
Pomieszane.
To najwięcej to jest właśnie marki Bernard. No. A i tam jest czerwony, ten taki okrągły, to jest Szes.
O, tu jest widać dokładnie. Świece widać.
No.
No, na metalowych kołach taki stacjonarny silnik to pompa.
Tak, to jest właśnie akurat wersja z pompą wody, tak, bo to jest pompa wody, a tu jest reduktorem, widzisz, bo tu zobacz, jaką chciałeś prędkość, to taki jeszcze reduktor jest, nie?
Pompa wody chyba. Tak, a tamten taki śliczny z tyłu.
A to polimotor. To jest taki model, że masz zawory na wierzchu, nie? A to może kiedy byś chciał, to...
Ale on tak ładnie wygląda, był odrestaurowany, tak?
No, gościu tam trochę go odmalował, odszykował. Tak. A to silnik żab. Jap.
Duży.
Duży, duży, duży. On właśnie...
Duży. A ten ostatni?
To jest Bernard.
Normalnie muzeum możesz otworzyć i będzie lepsze
Nie, no tak, tak.
niż w Ciechanowcu.
Zobacz. A tu on akurat... No właśnie, ja więcej zrobiłem przez parę lat, jak Ciechanowiec przez tyle. Ja z własnej pracy. Nie mam dofinansowania. Gdybym miał takie dofinansowanie jak Ciechanowiec, no
To tak jak wiesz,
szukałem tak
to tak jak z zawodami motocyklowymi. Ja, nie mając żadnych funduszy, robiłem po 9 edycji w ciągu roku. PZMOT miał, że tak powiem, 120 tysięcy i robił jedne albo dwie zawody.
właśnie Deville. Ten tutaj jest to Deville. Zresztą jest napisane.
O, ja w ogóle tą starą technikę lubię bardzo, ale motocykle lubię najbardziej.
No.
Bernard to ładne imię.
Tak.
Tak, lubię to imię, bo nie każdy potrafi R wypowiedzieć.
No.
Także będzie ciąg dalszy, bo tu jest więcej tego, tylko nie wszystko mam pozwolone pokazać.